Gangster, którego bała się cała Polska. W Polsce lat dziewięćdziesiątych. Strach miał wiele twarzy. Dla jednych był to dźwięk telefonu po północy, dla innych koperta bez nadawcy zostawiona pod drzwiami. W świecie, w którym prawo dopiero uczyło się nowej rzeczywistości, istniał człowiek, o którym mówiono szeptem. Gangster, którego bali się nie tylko rywale, ale także ci, którzy stali po właściwej stronie. Nie był medialny. Nie pojawiał się w gazetach, nie pozował do zdjęć, nie jeździł drogimi samochodami na pokaz. Jego siłą była cisza. Wiedział, że największą bronią jest informacja i kontrola ludzi, a nie broń palna. Gdy inni budowali reputację przemocą, on budował ją konsekwencją. Zaczynał jak wielu innych, od ochrony lokali i rozwiązywania problemów. Szybko jednak zrozumiał, że prawdziwe pieniądze są tam, gdzie kończy się ulica, a zaczyna biuro. Przejmował firmy w tarapatach, wchodził w transport, paliwa, handel hurtowy. Wszystko wyglądało legalnie. Dokumenty się zgadzały. Podpisy były prawdziwe. Tylko strach był niewidoczny. Jego ludzie działali według jasnych zasad. Zero alkoholu podczas pracy. Zero improwizacji. Każde spotkanie przygotowane, każda rozmowa zapamiętana. Nikt nie znał całego planu, tylko swój fragment. Dzięki temu nawet gdy ktoś wpadł, nie miał czego zdradzić. Gangster rozumiał jedno. Imperia nie upadają przez policję, tylko przez chaos. Najbardziej przerażające było to, że rzadko trzeba było używać siły. Wystarczała reputacja. Jedno zdanie wypowiedziane przez pośrednika. Jedno spojrzenie. Jedno opóźnienie w dostawie. Firmy bankrutowały same. Ludzie wyjeżdżali z miasta bez pożegnania. Oficjalnie zbieg okoliczności. Nieoficjalnie wszyscy wiedzieli. Policja miała podejrzenia, ale brakowało dowodów. Każda próba zbliżenia się kończyła ścianą formalności, alibi i milczenia. Gangster był zawsze krok przed nimi. Wiedział, kiedy zmienić numer telefonu, kiedy zniknąć na kilka tygodni, kiedy wrócić. Nie ufał nikomu do końca, nawet tym, którzy byli najbliżej. Gdy pod koniec dekady państwo zaczęło odzyskiwać kontrolę, a dawni gangsterzy zaczęli zeznawać, on już był gotowy. Majątek przeniesiony. Kontakty zerwane. Struktury rozwiązane. Zniknął tak, jak działał, bez śladu. Dziś jego nazwisko nie pojawia się w aktach. Nie ma wyroków, nie ma nagrań, nie ma zdjęć. Została tylko pamięć i strach, który przez lata krążył po całym kraju. Bo czasem najbardziej niebezpieczny gangster to ten, którego nigdy nie widać.